Jeżeli zapuka do ciebie dziecko przebrane w strój halloweenowy, zapytaj, czy chodzi do kościoła i czy wie, co to opętanie, a także czy chce mieć w nocy koszmary. Tak radzi katolicki portal. Czy rzeczywiście Halloween jest zagrożeniem dla katolików? Episkopat zaleca katechetom, by mówili dzieciom o tym właśnie zagrożeniu. Agnieszka Gozdyra, witam Państwa i zapraszam na program Tak czy nie. Na początek felieton Klaudiusza Michalca.
W szkole podstawowej numer trzysta dwanaście w Warszawie zabawy z okazji Halloween nie było.
Dzieciaki nam nie, nie naciskały na to, żeby było specjalne święto związane z Halloween. My mamy swoją w międzyczasie w tym terminie inną imprezę.
Imprezę o wiele radośniejszą, choć w tej podstawówce Halloween nie odbyło się, jak twierdzą nauczyciele, wcale nie ze względów ideologicznych czy religijnych, to jest sporo placówek w Polsce, w których dyrektorzy nie chcą organizować takich zabaw, bo uważają, że jest to święto okultyzmu i złych mocy.
Zbyt wiele jest miejsc, które kojarzą się ze śmiercią, z traumą i dlatego podchodzenie do tego na sposób rozrywkowy uważamy za szkodliwe.
Komisja Wychowania Katolickiego Konferencji Episkopatu Polski wysłała list do katechetów i zaapelowała, by wobec coraz częściej pojawiających się różnych praktyk okultyzmu mówić uczniom o zagrożeniach związanych z Halloween. Księża po raz pierwszy oficjalnie zachęcają, by zamiast za wampiry przebrać dzieci za świętych.
Chcielibyśmy, żeby to była troszeczkę alternatywa wobec Halloween.
Do tego namawia też portal Fronda, który na swojej stronie zamieścił poradnik, jak zachować się, gdy dziecko zapuka do drzwi i poprosi o cukierek. Redaktorzy mówią wprost, takie dzieci potrzebują ewangelizacji.
Najlepsze jest zadawanie pytań. Patrząc w oczy takiego dziecka, warto zapytać go o jego wiarę. Czy chodzi do kościoła, czy przyjmuje komunię świętą, kiedy ostatni raz było u spowiedzi. W zależności od odpowiedzi i zachowań można kontynuować z pytaniami natury duchowej. Czy dziecko wie, co to jest opętanie? Czy widziało kiedyś, jak zachowuje się człowiek opętany? Czy chciałoby mieć co nocy koszmary i skończyć w domu wariatów?
Z tego typu nowinkarstwem nie ma co walczyć. Ono albo będzie aktywne, albo będzie nieaktywne z powodów rozmaitych, wśród nich obyczajowych, moralnych.
Walkę podjęła jednak dyrekcja jednej ze szkół podstawowych w Opolu. Tam zamiast Halloween zorganizowano Angeloween. Każde dziecko, które wzięło udział w anielskim marszu, ma dostać szóstkę z religii. W Zawierciu przed jedną z bazylik zawieszono specjalny transparent i wystosowano list, w którym księża zabraniają nauczycielom organizować Halloween i zabaw andrzejkowych, bo, tu cytat, godzą one w podstawowe wartości chrześcijańskie.
Nie jest to polska tradycja. My jako chrześcijanie chcemy jeszcze lepiej zrozumieć korzenie naszego chrześcijaństwa.
Przypuszcza się, że Halloween to obrzęd celtycki. W ten sposób żegnano lato, a witano zimę. Pod wpływem chrześcijaństwa zwyczaj ten zaczął zanikać, a Kościół przeciwstawił się obchodzeniu Halloween, wprowadzając Dzień Zaduszny.
A wraz ze mną w studiu Maria Czubaszek, publicystka, satyryczka, kobieta wielu talentów, yy, znana Państwu z, z fantastyczna.
Dobry wieczór. Bez dyni na głowie dzisiaj, tak.
A w domu? A w domu dynia jest, Pani Maria?
Do, malutkie mam dynie i głowa za duża, żeby w to włożyć. Tylko malutkie takie mam.
Okej, rozumiem.
No nie, powiedzmy szczerze, że jestem za stara, że już się niestety nie załapuję do tego, żeby się bać.
Ale są przytulane.
Gdybym była dzieckiem, niestety,
Chyba nie ma ograniczeń wiekowych żadnych, Pani Mario, tak mi się coś zdaje.
ale jednak głównie dzieci.
Tak?
Chociaż dzisiaj pan, który mnie wiózł tu do stacji, powiedział, że właśnie żona jego wyjechała gdzieś tam na Mazury. On tam ma rodziców, a on zostaje, bo jednak jest tyle imprez się dzisiaj odbywa. Ja mówię, jakich imprez? No Halloween, wie pan, z dyniami wchodzą do tego. No i powiedział, że właśnie pracuje dzisiaj.
I te dynie rzeczywiście wszędzie widoczne. Ksiądz Wojciech Pełka, Zgromadzenie Zmartwychwstańców.
Dobry wieczór.
Witam, dobry wieczór. Co z tymi dyniami? Czy to rzeczywiście jest tak strasznie groźne? Rzeczywiście jak się jedzie, to wszędzie gdzieś tam widać tych straganów coraz więcej, a tutaj na przeróżnych katolickich portalach czytamy, że to samo zło i że w ogóle y, ktoś, kto ma w domu dynię, to albo już jest satanistą, albo jest wręcz o krok od. Zmierza y, prostą drogą do zguby.
Z tym Halloween to jest jak z kremem z dyni. Jak nie ma imbiru, to jest generalnie bez żadnego, bez żadnych walorów odżywczych. Po prostu no, ładnie to wygląda, ma to kolor, jest to ciepłe, jest to może rozgrzewające, ale generalnie rzecz biorąc, no to nic nie wnosi.
Papka. Mhm.
To taka wydmuszka. Ale wesoła, sympatyczna. No ktoś się z tym, ktoś się bawi. Zastanawiam się tylko, po co dorabiać do tego takie tyle ideologii, no, która w ogóle się z tym świętem nie kojarzy, o ile mówimy o świętowaniu.
Czyli po, po co straszyć na przykład, tak?
No właśnie zastanawiam się, po co jest wyciągnięta cała ta kawalkada różnego rodzaju straszydeł, które mają się przykleić do tego, na przykład, że dzieciaki pójdą sobie na miasto wieczorem, yy, powiedzą to słynne cukierek albo psikus, uśmiechną się, jest z tego trochę radości. No powiem tak, no boję się, ponieważ jest tutaj niesamowite węszenie czegoś, czego tam nie ma. I przyklejanie do tych dzieci y, satanizmu, jakichś sytuacji okultystycznych, no czyni z tych, y, którzy to robią, no trochę ludźmi śmiesznymi. Troszkę.
Sami się przez to ośmieszają, Pani Mario.
Trudna sytuacja, bo ja tutaj myślałam, że będę miała jakiegoś wielkiego wroga przed sobą Halloween, a tu okazuje się, że mniej więcej taki sam mamy pogląd.
Mhm.
No, jak ja przeczytałem właśnie to, co teraz tutaj było powiedziane o tym, żeby to dzieciom, tak, tak, to tam podejrzewam, że redaktor Terlikowski pewno z każdą dynią walczy, pewno zupy dyniowej nigdy nie zje.
Mhm. To portal Fronda tak właśnie nam opowiada, że...
Nie wiem, dla mnie to jest jakieś... Kiedyś się mówiło, że wszyscy jesteśmy pacjentami tego samego szpitala. Jakby w to uwierzyć, już wyobrażam sobie te dzieci rozbawione, które wpadają właśnie psikus albo cukierek, a tu raptem im za to obrazek dać. No a to przebieranie za świętych, No, mnie się to w ogóle nie podoba, bo to jest tak jak że aniołki i kiedyś Andrzej Poniedzielski, którego uwielbiam, właśnie opowiadał a propos aniołka, bo jakiej wielkości jest anioł?
Jak się to pani podoba właśnie?
O, może, może się dowiem. Bo opowiadał, że w teatrze tam pracował, jakaś sztuka miała być, gdzie yy, miał na scenie być anioł, znaczy rekwizyt taki.
Tak.
I ten pan, który załatwia, to pyta reżysera, ale jakiej wielkości ma być ten anioł? Tak już ostatnio. A ten jak to jakiej? Naturalnej wielkości. I tu się, czy wiadomo jakiej naturalnej wielkości? No bo dzięki temu, że te dzieci się przebierają, to wiemy, że sza, szatan to jest malutki, diabełek to malutki, a anioł to jest jakiej wielkości?
Tak.
Zależy kto jak umrze.
Zapytamy fachowca.
Chyba zależy, <laughs> zależy, kto się ubierze.
Zależy tak, że są duże anioły.
Ale czy wracając do tego, co pani mówi, znaczy, powiem tak, cała dyskusja wokół tego święta spowodowała w środowiskach niektórych chrześcijańskich coś, czego wcześniej nie udało się nikomu zrobić. Bo proszę zauważyć, że Dzień Wszystkich Świętych był przykryty zawsze przez Dzień Zaduszny. Bo my y, przychodziliśmy na cmentarz w Dzień Wszystkich Świętych, który w swojej treści zajmował się czym innym, a generalnie rzecz biorąc skupialiśmy się na tym, co jest treścią dnia drugiego.
Tak. Tak. Tak.
Te marsze związane ze, ze świętymi trochę edukują samych katolików, że pierwszy dzień listopada to jest jakby uczczenie tych wszystkich, których Kościół katolicki uważa za świętych i przez których modli się do Pana Boga.
Tak.
A więc można powiedzieć, że coś zaczyna się też pozytywnego w tej kwestii i w tej przestrzeni dziać, ponieważ nagle sami katolicy muszą dokonać pewnego rodzaju podziału.
Edukują się, tak?
Myślę, że tak.
Trochę.
I na pewno edukują się sami katolicy, ale też dobrą robotę się robi, jeżeli chodzi o dzieci, ponieważ dzieciom pokazuje się, że Dzień Wszystkich Świętych ma także wymiar radosny i skupia się na innych treściach niż Dzień Zaduszny.
No, wydaje mi się, że jest radośniejszy ten pierwszy dzień, no bo właśnie, bo jednak ten drugi dzień, no to powinno być, chociaż niestety wydaje mi się, że też nie zawsze jest, bo akurat moja rodzina cała na Bródnie leży, gdzie tam jest w Warszawie, jest no ten grobowiec przy grobowcu dosłownie
No, taki ma być. Grobowiec.
No, wielki cmentarz to jest w ogóle, tak.
i trudno, kiedy się stoi, żeby nie słyszeć, co tam mówią, i stoi taka rodzina. Ja tak kiedyś tam miotełką to i no trudno nie słuchać, bo mówię, prawie trzeba wejść na ten drugi grób, żeby z tego te liście, z tego, żeby tam raz coś o tym, co kto, ktoś tam leżał. Nie, to był, a tato taki, patrz jaki postawiła pomnik, a zdradzała go, a słucha, dlatego taki duży pomnik. I muszę powiedzieć, że, że to mnie bardzo zniechęciło do tych wizyt na cmentarzach.
I po prostu, no ale to właśnie powinien być dzień, taki jest chyba w zamyśle, że właśnie się tak zadumać nad tymi, co odeszli, prawda? Też ja zawsze mówię, gdybym była bardzo wierząca, to właściwie można by czasem, no bo wiadomo, życie jest dosyć trudne, że czasem można już zazdrościć, że oni już są tam, gdzie jest cudownie, gdzie jest wspaniale, gdzie tam sobie z tymi aniołkami naturalnej wielkości może i z Panem Bogiem, że chodzą, czyli mają wspaniale, czyli właściwie to też powinien być radosny dzień.
Znaczy, powiedzmy tak, my w pierwszym...
Że serce się aż rwie, żeby tam już polecieć.
Nie, to prawda, to prawda, to, to prawda, bo tym bardziej, że o ile w pierwszym dniu właśnie gdzieś w kościele potwierdzamy, że ci, którzy są wspominani jako święci, już są tam, powiedzmy, u góry.
Nie, no tak.
Natomiast w ten drugi dzień mówi, modlimy się za tych, którzy żyli gdzieś tam w bliskości naszej i życzymy im tego samego.
A świętymi, ale
Ale poprzez modlitwę i poprzez to, że gdzieś o nich pamiętamy dobrze, gdzieś wysyłamy do modlitwy, gdzieś zaczynamy dobrze o nich myśleć, no życzymy im tego samego, żeby mieli tą samą radość, o których wspominamy w pierwszym dniu listopada.
tak, ale przecież nie każdy, kto umrze, zostaje świętym, a u nas, jeżeli żyje jakiś drań, przepraszam, ja uważam, jak ktoś za życia był draniem, to, to jak umrze, to jego to nie uświęca i tym aniołkiem nawet naturalnej wielkości nie zostanie, tylko jak był draniem za życia, to jeżeli tam istnieje co, coś, to on dalej będzie draniem, tylko może ze skrzydełkami albo z kopytkiem i z ogonkiem, no coś takiego, tak.
Takie było przeświadczenie pierwotne. Znaczy, wie pani co, zawsze jestem trochę ostrożny w urządzaniu tej drugiej strony. Bardziej urządzajmy tą stronę, ale...
Ja sobie tylko wyobrażam, nie, nie, ja sobie tylko wyobrażam, nie, tylko zawsze mój opór budzi to, że w zasadzie jak ktoś umrze, to właściwie już zawsze świętej pamięci i taki wspaniały.
Znaczy to jest taka polski, polski zwyczaj, czy to polska praktyka, że o zmarłych albo dobrze, albo w ogóle.
Mhm.
I jakoś tak raczej nie, nie dotykamy zmarłych od tej złej strony, no bo gdzieś szanujemy.
A ja potrafię.
A nam się w ogóle ciekawe pytanie urodziło jeszcze przed programem, jak sobie zaczęliśmy to wszystko tak y, omawiać na górze jeszcze w newsroomie, że jak to jest, że mają niektórzy księża czy niektóre te katolickie portale taki problem z tym przebieraniem się za różne przykre i straszne postaci teraz z okazji Halloween. Jeżeli chodzą kolędnicy i też są przebrani za śmierć, tak, czy za turonia i, i to za diabła,
Za diabła.
Ale w ogóle straszliwie, Kościół straszliwie boi się przebierania, dlatego że przecież gender to też między innymi osoby, które walczą z gender, politycy, mam na myśli polityków, a zwłaszcza polityczki niektóre, to właśnie stale o tym mówią, że co to znaczy, będą w przedszkolu przebierać mojego Jasia za Małgosię, a, albo za...
no, no nie są to przyjemne też wizerunki.
Że, że się przebierają. Dzieci lubią się przebierać i wydaje mi się, to jest normalne. Małe dziewczynki przebierają się za starsze panie. Stare baby, takie jak ja, niektóre przebierają się za młode dziewczyny i uważają, nawet nie tyle się przebierają, ale myślą, że takie są. A małe dziewczynki chodzą w butach na wysokich obcasach. To jest normalne, że się przebierają. Michał Ogórek dzisiaj W swoim felietonie w gazecie, ja nie chcę reklamować, ale to napisał, że on się boi bardziej tych przebierańców, którzy jedenastego listopada wyjdą w pochodzie i ci się dopiero przebierają za wielkich patriotów. I to jest niebezpieczne przebranie. Ja też bym się
A
Znaczy powiem tak, niektóre
nie...
nie takie. Mhm.
środowiska kościelne mają problem z przebieraniem się, może nie jako przebieraniem, tylko przebieraniem akurat w tym y, dniu, a więc przed dniem.
I chodzi o datę, a nie o wizerunek też, tak?
Tak, tu, tu bardziej chodzi o to, bo wydaje mi się, że ktoś, jest jakiś niepotrzebny, wydaje się, lęk, że święto Wszystkich Świętych zostanie przy, przytłoczone, że zostanie jakby wyparte. Wydaje mi się, że nie w naszej kulturze, dlatego że ja pamiętam, znaczy ja pamiętam kiedyś bardzo fajny, bardzo dobrą wypowiedź ambasadora bodajże chyba Szwecji, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej i były to cykl takich zapytań, jak pan odbiera Polskę i co się w panu w Polsce podoba.
Nie ma szans na to w naszej kulturze po prostu.
I on powiedział wtedy, że to, co dla niego jest pewną nowością, a zarazem fajną nowością, czy taką y, niesamowitą, to właśnie uroczystość Wszystkich Świętych, kiedy mówi, cała Europa inaczej przeżywa mniej więcej jakąś tą łączność ze zmarłymi, a wy, mówi, tłumnie idziecie na cmentarze, porządkujecie te cmentarze, że one są po prostu ukwiecone w, w miesiącach, kiedy już kwiatów nie ma, gdzie, gdzie widać te cmentarze w, przez kilka dni ożywają. I on powiedział, że to jest coś, co jest jakby waszą bardzo ładną cechą. Mnie bardziej zastanawia tylko to, że nieraz ma się wrażenie i to przez tego typu działanie med- środowisk niestety gdzieś tam skrajnie prawicowych, ale także poprzez środowiska lewicowe, że nam się gdzieś próbuje niektóre święta troszkę wbić w kompleksy, na zasadzie mówić, słuchajcie, wy jesteście trochę mało nowocześni, to może dajcie sobie spokój. No, tam. Ja miałem kiedyś od nie tak dawno pytanie o opłatek przy okazji Wigilii. I zostałem tak zapytany, jakby opłatek już trącił myszką, że może ten opłatek już nie, może już niekoniecznie.
Że nie modny opłatek, tak? Że, aha.
I jakby wchodząc w tą, powiedzmy, retorykę, to właśnie nieraz się odnosi takie wrażenie, że my tego, co takie czysto polskie, no chwilami się trochę wstydzimy. I gdzieś... W...
Ale bo ja uważam, że niektórych rzeczy czysto polskich powinniśmy się wstydzić.
Nie no... Znaczy, Pani Mario, niewątpliwie.
Są takie, są takie czysto polskie.
Proszę zobaczyć, że od momentu, kiedy gdzieś my jako naród weszliśmy w całą Europę, podróżujemy, wydaje mi się, że też powinniśmy w jakiś sposób zauważyć, że można coś od innych dobrego zapożyczyć. Ale z, z drugiej strony nie róbmy też siebie takich sierot, że my musimy teraz nagle wszystko zmienić, cały kalendarz, żeby być tacy pro i bardzo europejscy.
Ale dam panu przykład właśnie takie czysto polskie, właśnie związane z tym, że ten chyba Francuz się tak zachwycił. Zresztą ja Bułgara kiedyś oprowadzałam, akurat trafił pierwszy, też był zachwycony, bo u nich też w Bułgarii okazuje się nie ma.
Ale na przykład w związku z tym, że te kwiaty, o czym pan mówi, to bardzo... Ale też czysto polskie jest, że teraz kradną te kwiaty i to jest takie czysto polskie. Ja dzisiaj wychodząc słucham w radiu jednej ze stacji, właśnie na pani mówi, dzisiaj sprzątam, ale kwiatów jeszcze nie dam, bo do jutra ukradną, więc muszę jutro przynieść kwiaty.
Mhm.
Więc to jest...
Znaczy, wie pani, to, to samo się wpisuje w to, co pani powiedziała odnośnie klimatu na cmentarzu. No rzeczywiście, no gro ludzi też wiem, że nie lubi chodzić w te dni na cmentarz, ponieważ jest im za tłoczno, a z kolei te spotkania, które są przy grobach z rodziną, powiedzmy, z, nie ma nic z refleksją.
Nie mają nic wspólnego z, tymi, z tym głównym bohaterem, tylko tak.
Często ani z refleksją, ani z modlitwą.
W internecie w ogóle utarł się taki bardzo brzydki termin, czyli grobing, czyli że ubierzemy się teraz pięknie i pójdziemy się pokazać sąsiadom i znajomym, których pewnie tam spotkamy, jak to my bogato y, wyglądamy.
A tak, tak. Tak.
Znaczy ostatnio dowi-
Brzydkie słowo, ale funkcjonuje, tak? Jako mówi o nas trochę.
Ostatnio rozmawiałem w Krakowie ze znajomymi i kiedy dowiedzieli się, że jest, będzie czternaście czy szesnaście stopni, no to niektórzy mówią, że niestety, ale będzie bardzo pro, duży problem ubrać się w niektóre rzeczy na ten cmentarz.
Biednie będzie, futerka nie będzie można narzucić na siebie. A ja wiem, bo ja kwestowałam kiedyś i na ogół właśnie im bardziej takie widać drogie futerko, w ogóle nie lubię, ale prawdziwe futerko, to tym na ogół nie ma ani grosika, bo wtedy tylko kartę mam, bo tam trzeba wrzucić coś, mówię o powązkach.
Czyli co to mówi o nas samych. Mhm. A do puszeczki tam nie ma terminala na kartę, więc no niestety
Na... No właśnie nie ma, no
Ale proszę też,
wtedy... Mhm.
niestety tylko kartę mają.
wspomniała pani o bardzo fajnej rzeczy. Proszę zobaczyć, że to jest też pewna jakaś nowa tradycja, w sumie dzięki panu Waldorfowi.
Tak.
Ale nagle my, prócz tego, że my mamy Wszystkich Świętych, mamy ten przysłowiowy, yy, mówiąc językiem nowoczesnym, grobing, ale mamy też kolejną akcję, gdzie my pamiętamy trochę w innej formie o tych, co odeszli, a o których już raczej nikt nie pamięta, bo wszyscy poumierali.
Mhm.
No, też ciekawa, fajna inicjatywa.
Czyli te kwestie na cmentarzach. Czy państwo nie sądzicie, że to jest tak, że ten całe takie, takie straszenie tym, że okultyzm i w ogóle satanizm, jak dynia, opętanie i w ogóle koszmary senne, czy to się trochę nie bierze z takiej bezradności yy, dotyczącej tego, że nie wiemy, jak z dziećmi w ogóle rozmawiać o śmierci i odchodzeniu?
Opętanie, po prostu opętanie.
Dzieci sobie to być może jakoś oswajają właśnie przez taką zabawę, a tutaj niektórzy dorośli jeszcze a strachem cię y, potraktuje. Jest problem, żeby dzieciom powiedzieć, o co chodzi, że, że babci już nie ma, tak?
Ale bo sami do...
I, i gdzie jest ta babcia, albo...
Kiedy wydaje mi się, że wielu dorosłych również jest tak paniczny lęk przed śmiercią i właściwie strach o tym mówić, albo właśnie z takim nabożeństwem się od razu, że ktoś umarł, no to właśnie zaraz będzie świętej pamięci i tak dalej.
Dorośli sobie nie radzą z tym.
Taka cisza zapada. Natomiast coś, co jest zupełnie naturalne, bo przecież życie tak jest wymyślone, że się kończy. I śmierć jest jak gdyby konsekwencją życia. No musi tak być. I żeby ktoś był najbardziej święty, to jednak też umiera, prawda? Święci też umierają, no.
Ja wejdę w słowo i powiem, no życie zmienia się, ale nie kończy, to według mojego spojrzenia, ale pani...
Nie, ale w każdym razie, no wieczności nie ma, chociaż mój kochany Woody Allen Mówi, że nic prostszego, żeby człowiek był istotą wieczną. Wystarczy, żeby nie umierać po prostu.
Pani Mario, jak się spotkamy po drugiej stronie tą wieczność, wtedy sobie obgadamy, ale wracając...
Ja się boję, że my się nie spotkamy, że ja, że ja to gdzieś...
Zdziwi się pani, kogo pani tam spotka, a kogo pani nie spotka.
Ach.
To ciekawa licytacja się nam zrobiła, proszę Państwa.
Nie, nie. To mi się jest taki znany dowcip, ja na spotkaniach autorsko puentę powiem, że jak nasz papież wszedł do nieba i tam wszędzie było w, w piekle i w czyśćcu uczta i szaleństwo i tak dalej, a, a w niebie tylko słone paluszki i woda. Nie wypomniałem, to jest bogato oczywiście, to nie o to chodzi. Ale w każdym razie i nasz papież się tak dziwi, mówi, że tam tak bogato, a na to Pan Bóg mówi, wiesz, dla nas dwóch nie opłaca się gotować. Więc mnie się wydaje, że tych tłumów to znaczy
Tak, tylko jeszcze
To a
mnie tam na pewno.
wrac...
propos, a propos tego, ja jeszcze króciutką przypowieść, że poszedł do nieba ateista i święty Piotr mu tak otwiera i mówi, kim ty jesteś?
A tak, co powiedzieć?
On mówi, ateista. I nie miał takiego przypadku do tej pory, więc poszedł do Pana Boga się poradzić. I y, mówi, co tu powiedzieć? No ateista jest, Panie Boże.
Powiedz, że mnie nie ma. Tak.
Powiedz, że mnie nie ma, <laughs> mówi Pan Bóg.
To jest, to jest prawda, tak jest, tak jest.
Konsekwencja ostatecznego wyboru.
Mhm.
Ale wracając do tego, do tematu śmierci. Proszę zauważyć, że z jednej strony gdzieś unikamy tego tematu, bo on nie istnieje, a z drugiej strony sytuacja ostatnich lat, czy mówię tu o śmierci papieża, śmierci po katastrofie smoleńskiej, czy powiedzmy w zeszłym tygodniu ta śmierć dziennikarzy z Katowic, czy śmierć Ani Przybylskiej.
Boimy się tego, tak?
Proszę zobaczyć, że my sobie dobrze radzimy z tym tematem.
Mhm.
To znaczy, to nie jest tak, że my tego tematu unikamy i gdzieś ludzie, na przykład proszę zobaczyć, jak wyglądała Warszawa czy Kraków po śmierci Jana Pawła. My nagle potrafimy wyciągnąć trochę z tego wnioski, potrafimy się uśmiechnąć.
Ale na krótko, na
Ale na krótko chyba, tak?
Znaczy, ja wiem, że na krótko, tylko Pani Mario, proszę też zauważyć, że mimo wszystko my potrafimy gdzieś chociażby na jakiś tydzień, moja znajoma, która mówi, która mieszka tu w Warszawie, mówi tak, no wiesz, mówi, ja nie sądziłam, że ktoś może mi ustąpić na skrzyżowaniu, że ktoś mnie przepuszcza i to
krótko.
To w Warszawie rzadkie, potwierdzam.
prawda, to prawda, to jest tylko tydzień, tylko że okazuje się, że te emocje związane przy odejściu jakichś tam osób w nas są i one są dobre. I powiem tak, nie daj Boże, obyśmy nie musieli tych emocji przeżywać jak, jak najwięcej, tylko wydaje się, że jako społeczeństwo z tematem śmierci jesteśmy dobrze oswojeni. Problem tylko, że gdzieś indywidualnie jest to trochę nie do końca dobrze robione. Bo proszę teraz zauważyć, dzisiaj dzieci na przykład na pogrzeb rzadko się bierze. Dzieci zostają albo z nianią.
Dobrze czy źle?
Właśnie nie wiem, bo ja jako mały dzieciak uczestniczyłem w pogrzebach i pamiętam pogrzeby mojej babci, pamiętam pogrzeby moich bliskich z rodziny i powiedzmy gdzieś od tego małego byłem oswajany z tematem, że jest śmierć.
Tylko co takie dziecko rozumie z tego?
To znaczy, właśnie, rozumie tyle i zrozumie to tak, jak mu powiedzą o tym rodzice.
Taki cztero- czy pięciolatek. Hmm?
I teraz pytanie właśnie, jeżeli to dziecko będzie sobie szukało gdzieś innych form zrozumienia, no to może, zrozum- może zrozumieć to dość opacznie. I to jest też kolejny...
Albo po swojemu, tak? Proporcjonalnie do swojego wieku, a potem będzie dorastało i...
Dziecko teraz w grze w komputerze widzi, że śmierć to jest coś takiego, umrze, a jutro włączy i znowu ten ktoś będzie żyć, prawda?
I jest znowu żyje, tak, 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 tak.
I to jest takie normalne.
A posłuchamy samych dzieci przez chwilę, bo też pytaliśmy y, dzisiaj, co...
Oczywiście.
Ale w dyniach poprzebieranych, tak.
Co dzieciaki, co tak, to właśnie nie, ale co sądzą o tym?
Czy w tych świętych? Czy świętych?
Bo się, bo się okaże, właśnie, właśnie będzie i o świętych, i o dyniach, tak.
Wszyscy święci idą do nieba.
Posłuchajmy, co, co dzieciaki same o tym mówią.
Podoba ci się impreza Halloween?
To znaczy tak, jeśli jakąś impreza, to bardzo mi się to podoba, ponieważ fajnym jest pomysłem, że można się wyszaleć, można się spotkać z kolegami, można, po, można pochodzić po domach i najeść się cukierków za darmo.
Pójdę z koleżanką zbierać właśnie cukierki. E, koleżanka się przebierze za jakiegoś stwora, ja właśnie nie mogłam znaleźć żadnego przebrania, więc za jednorożca się przebiorę.
Raczej rodzice dekorują tylko mój pokój, żebym ja miał taką bardziej zabawę, bo oni raczej nie wnikają w to.
W domu zawsze z mamą dekorujemy mieszkanie, na przykład dynię.
Lubię się przebierać. Raczej nie zbieram cukierków, nie chodzę po domach, ale lubię też straszyć kogoś.
To jest komercyjne święto, które przyszło ze Stanów Zjednoczonych do nas i ja raczej mm, bardziej skupiam się na takich świętach jak święto zmarłych w tym czasie.
Moi rodzice nie wprowadzili tego i tego nie tolerują, ale mi to nie przeszkadza, że się nie zgadzają.
Ostatnio na religię się pani spytałam, czy Halloween to jest jakieś tam święto religijne. To pani odpowiedziała mi, że to święto satanistyczne. To jest po prostu przebieranie się i zbieranie cukierków.
To jest po prostu przebieranie się i cukierki, mówi dziewczyna.
I do tego zabawa.
No.
I do tego i też proszę zauważyć, że razem z kolegami.
Dzieci czasami nie są mądrzejsze od dorosłych.
A w Dziadach u Mickiewicza to przecież też tam by, by, były takie.
No. Właśnie. Czego ci trzeba, duszeczko, żeby się dostać do nieba?
No właśnie, właśnie.
Czy mamy teraz wyrugować z kanonu lektur dziady?
Poza tym mi się wydaje, wszystko, co tę śmierć właśnie tak przestaje z niej robić coś straszliwego. Mówię coś, co każdego czeka, w związku z tym należy być do tego przygotowany. To, że z tego się pośmiać, no naprawdę to nie jest.
Znaczy w takim wydaniu to na pewno jest bardzo sympatyczne, można się z tego zabawić.
Nie uczyni nas satanisty z tego.
Najgorzej tylko, że jeżeli powiedzmy my będziemy na siłę do tego święta, czy do tego zwyczaju coś przyklejać z, z dziedziny okultyzmu.
Ale właśnie ideologia, a do gender też jest przecież w ogóle wręcz mówią ideologia gender, to jest nieprawdą, bo to nie jest ideologia.
Tylko tam, tylko tam, tam na szczęście, pani Mario, nikt okultyzmu i satanizmu jeszcze nie przykleja.
No, no.
Jeszcze.
Nie przykleja?
Zaraz się okaże, zaraz się okaże, że, że jakiś pomysł podsunęliśmy.
I opętanie. Ale właśnie to mnie rozbawiło, że podobno na imprezy takich troszkę starszych na dzisiaj to maski są sprzedawane, na przykład maski polityków.
Mhm.
I podobno jakoś zupełnie, jak powiedział pan, który sprzedawał te maski, nie schodził, bo to jest takie słowo tam, nie schodzi to, nie schodzi tamto, nie schodził pan Palikot.
Oj.
Maski, coś nie chcieli straszyć, czyli widocznie nie jest taki straszny może.
A może on już, a może on już nie straszy?
Nie powiem, kogo najchętniej kupowali.
Pani Mario, a pani by się chciała za kogoś, za któregoś polityka jakby na taką imprezę? Ma pani kogoś upatrzonego?
No, jeśli bym chciała tu państwa przestraszyć, to tak. No, ale ja, ponieważ urodę mam sama nienachalną, nie, to oczywiście przebrałabym się za pięknego Adama Hoffmana.
I tym zakończmy. Maria Czubaszek i ksiądz Wojciech Pełka. Dziękuję bardzo Państwu i Państwu także.
Dziękuję bardzo.
Wydarzenia, opinie, komentarze za moment.
I miłej zabawy dzisiaj tym, co się bawią.
Oczywiście i spotkań pełnych zadumy na cmentarzach także.
I bawić potrafią. Jutro oczywiście.
Do zobaczenia po weekendzie.
I pojutrze.
Dobranoc.